U nas wilki są podobno.
No ja.
Przelatywali widocznie gdzieś.
No, przelatywali. No.
My nie mamy co robić, a...
Ja to za darmo, no, z przyjaźni. Patrzcie, mordeczki. To jest życie. W rolnictwie nic się nie opłaca.
Tylko kurwa twarzy, żeby nie było widać.
Człowieku, mojej przede wszystkim, bo ja największy wstyd sobie robię w tym całym show biznesie. Ale będzie tak, że ja i moje sąsiady będziemy... Nam musi być dobrze, a wy, mordeczki w kraju, sobie poradzicie. Najgorzej my, bo my razem z sąsiadami mamy ponad 130 hektarów. Dobrze mówię?
No jak masz 50, to tak.
<laughs> Tyle by mi się przydało. Trzymajcie się, mordeczki, jakoś to będzie, nie można się załamywać. Kocham was. Patrzcie, sąsiady, jakiego mają tygrysa. Podobno wszystko atakuje, szczury, nawet wilki podobno odstrasza. Ty, a u nas wilki są podobno na wiosce.
Jo, jo.
Tu u nas?
W Stablewicach nagrane były jak lat.
A to w tamtym roku, nie?
No.
A w tamtym jo, ale teraz?
A to przelatywali widocznie gdzieś.
No, przelatywali. No to gdzieś tu kurwa koczują sobie. A tutaj też jest ten, jakieś dużo saren, wszystkiego lata.
Teraz wiesz co, ci powiem, że trzeba kupić gaz. Gaz mieć przy sobie.
Czemu?
No teraz taki odstraszysz dla wilków, dla...
Jakby ktoś zaatakował człowieka.
No a co? A czym się obronisz? Przed wilkiem.
I tym bardziej, że wilk to całymi watachami atakuje,
Przed wilkiem się obronił.
No, no.
nie jeden. Mi się wydaje, że na razie to mają tu saren. Te sarny to powinni też trochę ograniczyć, bo tego lata to chyba mi się wydaje.
Ale wiesz co, słyszałem?